Witajcie w ostatnim tegorocznym odcinku sezonu węgierskiego. Dzisiaj będziemy przemieszczać się po całym Budapeszcie, a na przebitkach będziecie mogli zobaczyć wcześniej nieopublikowane zdjęcia z mojej podróży. Zacznijmy od porad praktycznych. Pierwsza z nich dotyczy ogrodu zoologicznego w Budapeszcie. Zapewne jak większość turystów chcecie mieć jakąś pamiątkę z zoo, ale nie chcecie przy tym wydawać dużo kasy. Problem rozwiązuje się sam, gdy zobaczycie automat do wybijania pamiątkowych monet. Zwróćcie tylko uwagę przed wrzuceniem pieniążka, czy powyższy automat działa, bo możecie w ten sposób stracić pieniądze, albo, jak to było w moim przypadku, dostać wytłoczone pół pamiątkowej monety. Jeśli jesteście fanami Star Warsów, to ta uliczka spełni wasze oczekiwania. Ogromny sklep przeznaczony fanom kolekcji, a na koniec przygody wizyta w punkcie gastronomicznym, gdzie będziecie mogli kupić Jedi Burgera albo Vader Burgera. Czego chcieć więcej? Częstym widokiem są też przepiękne malowania na kafelkach, ale takie rzeczy to raczej głównie w budapesztańskim metrze. A tak wyglądają skrzynki pocztowe na Węgrzech. Chodząc po mieście można natrafić na liczne sklepiki z pamiątkami. Znajdziecie tam mnóstwo różnych fajnych rzeczy, ale jednak w większości są to nikomu niepotrzebne drobiazgi. Ot, żeby tylko trochę kasy zostawić. W sumie to takie nasze sklepiki po 5 złotych, tylko tam ceny wyższe. Nie można też zapomnieć o X-Menach, którzy ratowali naszą planetę nieraz. A tak naprawdę to jest to zapewne jakiś znak zakazu, ale wytłumaczenie o mutantach zawsze na propsie. No dobra, to teraz kilka porad praktycznych. Jak już mówiłem na jednym z pierwszych filmów z Węgier, dobrze mieć jakieś wyobrażenie o ich walucie. Waluta węgierska to forint i można przyjąć sobie dość nieprecyzyjny, ale łatwy przelicznik. 1000 forintów to 10 złotych, co przekłada się na to, że 10 tysięcy forintów to stuwa. Dzięki temu nie powinniście mieć problemów z oszacowaniem tego, co ile kosztuje na nasze.
Jeśli nie znacie węgierskiego, to śmiało próbujcie dogadywać się z ludnością po angielsku. Poza Budą nie zdarzyło mi się, żeby chociaż jedna osoba nie spróbowała się ze mną w taki właśnie sposób porozumieć. Jeśli zaś naprawdę nie znali języka, to zawsze zostaje dogadanie się na migi. Trudne, ale działa. Teraz coś, co myślę, że i w Polsce było kiedyś popularne. Gdy w Budapeszcie chciałem skorzystać z biletomatu, trafiało się, że nie działał albo był zepsuty. Zwykle kręcili się wokół niego ludzie, którzy chcieli sprzedawać bilety z ręki. Nie wiem, czy chcieli mnie jako turystę w ten sposób naciąć, ponieważ ani razu od takiej osoby biletu nie kupiłem, ale trzeba uważać. Gdy idziemy ulicami Budapesztu, co chwila natrafiamy na światła drogowe, nawet na mikroskopijnych uliczkach. W porównaniu z tym, że w niektórych miastach Polski jest więcej rond niż skrzyżowań i świateł można z przysłowiową świecą szukać, to w Budapeszcie bardzo utrudnia to poruszanie się po mieście. Co chwila przystanek na czerwone i bezsensowne oczekiwanie, aż się zmieni. To, co akurat jest fajne, choć może trzeba się do tego przyzwyczaić, to to, że ludzie idąc po ulicach Budapesztu często sobie podśpiewują. Niby tak niewiele, ale człowiekowi od razu robi się raźniej. Na koniec zostawiłem sobie perełkę, którą niejeden turysta ozdabia swoją podróż na Węgry. Wycieczka statkiem po Dunaju. Rejs zazwyczaj trwa godzinę i można w tym czasie nacieszyć się zapierającymi w piersi dech widokami, zarówno na Budę, jak i Peszt. Niestety, zazwyczaj też jest to masówka, która ma na celu nie tyle umożliwienie nam cudownego spędzenia czasu, ale zamówienia jedzenia i picia jak w restauracji. Nie mogę powiedzieć, że pracownicy statku robią to nachalnie, ale karta z menu okrętowym trafia na nasz stół jeszcze przed wypłynięciem, a znika dopiero jak wyjdziemy. Zwykła woda kosztuje majątek, a wnosić swojego jedzenia i picia nie wolno, albo się nie powinno. Przynajmniej tak było podczas mojej wycieczki.